Cześć, z tej strony Ola. Jesteśmy w Sopockim Klubie Żeglarskim na y, Pucharze Prezydenta Miasta Sopotu y, i walczymy o kwalifikację na Mistrzostwa Świata y, nad Gardą w I Q Foilu. Dzisiaj warunki były mega ciężkie. Jesteśmy tutaj od piątku. Co u mnie? U mnie jest tak, że jestem po kontuzji. Ciężko mi się pływa, warunki też są ciężkie. Sprzęt, wszystko ze sprzętem gra, tylko potrzebuję się przygotować fizycznie do, do tych regat i to jakby dla mnie to są regaty bardziej treningowe. W piątek czekaliśmy na wiatr do około siedemnastej, potem zeszła nam odroczka, poszliśmy na wodę. Była falka i wiatr też się pojawił. Były całkiem przyjemne warunki, dobrze mi w miarę poszło jak na pierwszy raz. W sobotę więcej wiatru było, ale był słaby kierunek i musieliśmy jednak czekać, żeby wyjść na wodę. I też jakoś dałam radę, ale poszło mi już trochę gorzej, bo jednak ta noga już coraz bardziej słabsza jest po tych treningach. W kategorii I Q Foil y, Junior dziewczyny to w sumie jestem ja i Pola, bo reszta ma trochę inny sprzęt i się jakby nie kwalifikują wtedy na Mistrzostwa Świata. Jakby nie, nie, nie biorą udziału na, w tych kwalifikacjach, tylko się z nami ścigają i są w osobnej kategorii potem na końcu. No to moja konkurencja tak jakby, no pływali trochę więcej, yy, mają więcej godzin wypływanych, mają tą przewagę. Ja, jako że nie pływałam dwa miesiące, yy, jestem dumna z siebie, że w ogóle daję radę i pływam w miarę możliwości jak najbliżej ich i jakby nie odstaję za bardzo od stawki. Żeby pokazać Wam, co czuję, jak płynę na wodzie i jak to wszystko działa, to zdecydowaliśmy się, że ekipa pójdzie ze mną na wodę, na motorówce i będzie mnie nagrywać z bliska. Zapraszam na trening!